Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w The Binding of Isaac Rebirth, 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 tak? Tak. A więc kontynuujemy naszą przygodę. Graliśmy Judaszem, Ewelinką, Azazelem, nie graliśmy Edenem, nie graliśmy Kenem. Zagramy Kenem. Może coś zmienili w nim, zobaczymy. Zobaczymy, czy Lucky Foot daje tylko szczęście. Powinien dać więcej szczęścia te Lucky Foot, skoro został taki znerfiony. Bo w zwykłym Isaacu Lucky Foot dawało to, że pillsy były zawsze pozytywne, ewentualnie neutralne, co nie? Dokładnie. Tutaj daje nam tylko szczęście. O! Jaki dobry start, mamy Dark Booma. O, ja pierdzielę, o jak fajnie. O, to jest dobry początek, moi drodzy, to jest dobry początek. Co jest? To jest dobry początek. Wracając, Lucky Foot dawało szczęście, dawało to, że mamy większą szansę na wygranie u tego Żydka, który roluje rzeczy. Plus, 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 minus. Pillsy. Pillsy były neutralne, pozytywne, nie było negatywnych efektów. W tym momencie, w tym Isaacu skasowali ten efekt z pillsami. I to strasznie boli, bo Kenny już nie jest taki dobry, jaki był. No ale cóż, trudno się mówi, żyje się dalej. Mamy dwa klucze, więc w sumie mógłbym się wrócić do tamtego kamyczka, żeby zdobyć Soul Heart, ale jeszcze się wstrzymam. Jeszcze się wstrzymam. Dobra. Bo może się przydać na coś lepszego. Pieniążek, jej. Dobra. O, uwaga na te muchy, one potrafią nieźle zrobić w konia gracza. Dobra, ile mamy w ogóle obrażeń? O, jest okej. Opa. Kenny chyba miał całkiem dobry przelicznik na obrażenia w zwykłym Isaacu. Muszę popatrzeć na te regułki odnośnie obecnego Isaaca. Rebirth. Rebirth. Z czego mi się mylą te nazwy? Chyba Rebirth, nie? Chyba tak. Dobra, co my mamy? O, kolejną bombę. Nawet się nie zastanawiam. Wracamy do kamyczka, który daje nam plusik. O, jeszcze nas teleportowało, tak żeby było szybciej. Zajebiście. Hopa. Poproszę. The Rock. No nie jest The Rock, ale jest bomba i Soul Heart, więc się zwróciło. Jest zdecydowanie na plus. Mamy tyle bomb, że nawet mógłbym się pokusić, żeby sprawdzić. Dzięki. Czy jest tutaj sekret? Powinien być. Okej, bom, bom, bom. Fuck yeah. I zdaliśmy bomby. No przy okazji już rozwalę te ognie. O! Bum, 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 bum. Jej. Zajebiście. Mamy jedno serduszko, więc pełne serduszko, więc przy kolejnym serduszku albo połowie, nie wiem dokładnie, jak to działa, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że dostaniemy Soul Heart. Bo Dark Boom się najadł z serduszkiem. Mniam. Więc jest okej. Z Dark Boomem nie powinniśmy mieć problemu z życiem. To mi się podoba. Będziemy mogli dość dobrze magazynować nasze Soul Hearty. Zakładając, że nie będziemy obrywać i nie stracimy tych czerwonych żyć. Bo wtedy będę po prostu uzupełniać czerwone życie, nie? O mój Boże!
Mamy mało obrażeń, to mi się nie podoba. Potrzebuję jakiegoś damage upu, czyż nie? Najlepiej jakiś deal z szatanem i The Pact. O, Pact był zajebisty. Albo Brimstone. Najlepiej. O, będzie gonił. Pamiętajcie, jeżeli kupa wygląda, jakby miała się zesrać, będzie dashować. W każdym innym przypadku będzie strzelać. Gwizd. O, widzicie? Jeszcze nie wygląda, jakby się miała zesrać. Była szczęśliwa. O, teraz wygląda, jakby się miała zesrać. Kupa wygląda, jakby się miała zesrać. Tak, coś musi być w tym być. O! Znowu. Ale mamy obronę w postaci kupy. Kupa broni nas przed kupą. To jest warto wykorzystać. Uwaga. Opa. Fiu, fiu. Opa. I zginie, zanim podleci. A może nie? A jesteśmy bezpieczni. Kupa nas wyratowała. Pięknie. Kupa twoim przyjacielem. Pi, pa, pa, para, pop. I to dawało damage up i HP up. Super. Cieszy mnie to, zwłaszcza, że to jest damage up, ponieważ no, nie mamy zbyt wielkich obrażeń i życie nie jest tak istotne, jeżeli nie mamy obrażeń. Bo co nam po życiu, jeżeli mamy mało obrażeń? Jeżeli mamy mało obrażeń, to życie stracimy, ponieważ nie zabijemy przeciwnika, co nie? A teraz mamy damage up, jednak kreseczka się zwiększyła, więc jest bardzo spoko. Może wyleci The Rock. Hop. Nie wyleciało, ale jest skrzyneczka, a z niej Soul Heart. I bomby. O, zespawnowa pajączka. Dark Boom, widziałem. Nie dał nam Soul Hearta. No tak, bo po którymś patchu tam go podnerfili. Że wcześniej był mocno znerfiony, ale potem go, że tak powiem, zreperowali. I jest mała szansa na pajączka. I to jest w sumie okej, bo to jest jakiś balans. Wcześniej było chyba w kurwo zajebana. Wcześniej było tylko 50% szans na Soul Hearta po nerfie? Coś takiego było, nie? I to było okropne. Fuck. A ja pierdzielę. Jak ja nienawidzę tych pająków. Jeszcze pewnie jakaś z tych męd wejdzie na ogień. Fuck! O mój Boże. Chcę dojść do tej skrzynki. Jeszcze sekret, zajebiście. O, spalił się, super. Nie no, zajebiście. Dobra, wyjebane. Ucho, ucho. Dobra, co my tu mamy? Serduszko. W sumie użyjmy tutaj bomb. Nie, mam dużo bomb. Oczywiście nie dostaniemy żadnego A, jest pis. Co to jest? Luck up! I to jest bardzo fajne. Mam już dwie kreseczki lucku. Zajebiście. Daj mi Soul Hearta. O! A, dziękuję, kochany boom. Tak zostawił, dał mi chwilę niepewności, nie? To jest takie, a dam ci życie, czy ci nie dam? Ja już takie, o, Dargu mi nie do życia, to proszę, haha, niespodzianka, zrobiłem cię w konia, kurwo. Co to jest? Temporary badass, czasowy badass, okej. Dobra, wiem, co to jest. Coś ominąłem chyba. W sumie oberwaliśmy już.
Więc wróciłbym się do Curse Roomu. Tutaj nie będzie sekretu u góry. Dobra. Hop. O, mamy pierwszy item do Gapiego, czyli będziemy mieli kolejne dwa na pewno. Mamy deal z szatanem, zajebiście. Ej, ten Curse Room jest zajebisty. I kluczyki. Coś mi tu ładnie pachnie. Jest tu serduszko? Aha. Przeszliśmy, żeby nie stracić życia. W sumie mogę iść dołem. Równie wielka szansa, że nieważne. Ale to jest dużo hajsu. A tutaj może być super sekret, więc w sumie zróbmy tak. Hop. Hopa, hopa, hopa. Rozwalę to, bo mogę. Nie było sekretu. Dobra. Tutaj było dużo pieniążków, dlatego myślałem, że bombę warto zużyć. Dla 3 centów by się nie opłacało, ale dla 8 bodajże, 7, nie wiem. Myślę, że jest lepiej. Zdecydowanie lepiej. Nie mogę przejść inną drogą, nie będę marnować bomb, żeby robić sobie skróty. Totalnie niepotrzebne zresztą. Muchy, muchy, muchy. Uniknąłem. Fuck yeah. Więcej hajsu. Teraz tylko znaleźć sklepik. O, proszę, proszę, proszę. Jest boss. Jest boss i jest kolejny plusik. Znaczy guzik. To z plusik. Ja gdzieś odpalę. O, pał. Miałem nadzieję, że wyleci The Rock. Alone 2K. Ale niestety nie wyleciał. The Rock to jest zajebisty. To jest item, który daje nam całkiem sporo obrażeń. A jest po prostu za bombę, jeżeli rozwalimy niebieski kamyk. The Rock mam odblokowany. Odblokowaliśmy bodajże po pierwszej grze, bo wtedy dostaliśmy Króla Lwa item, który powodował, że możemy niszczyć wszystko, na co nadepniemy. Czyli oczywistym ja wezmę to w sumie, to jest lepsze niż staranie czekoladą. O, sklepik, wejdę. To dawało nam obrażenia, ale większy challenge, czyż nie? Weźmiemy. Większe obrażenia się przydadzą. Odblokowaliśmy item. W sumie mam tak dużo tego golda, że już do końca zrzucę. Dobra, spoko. Ten item, co dostaliśmy, sprawia, że nasze itemy pod aktywację po użyciu mamy od razu załadowany jeden paseczek energii. Więc super. Oczywiście z wyjątkiem są te przedmioty, które mają jeden paseczek energii. Wtedy to tak nie działa. Byłoby zbyt dobre. Ale spoko, spoko item. Znaczy, na ten, co mamy pod aktywację, no to no przydać się może. Ten ogólnie słaby, ten ogólnie przedmiot, który mamy pod spacją, jest słaby, ale może nam podejść lepszy. Może nam podejść zdecydowanie lepszy. Speed plus damage up, ale dostajemy bonusy do ataku. O mój Boże. A więc tak, robimy po kolei wszystkie te rzeczy. Czy ja mogę wziąć kota, jeżeli nie mam życia? Wiecie co, na pewno weźmiemy Brimstone. Bo jest po prostu mocny. Nie wiem, czy to tak działa. Napiszcie mi w komentarzach. Zrobimy coś takiego, dostaniemy 9 żyć i wezmę to. Ponieważ daje mi to 3 soul hearty. Jest ok. Ogólnie jesteśmy czarni, mamy mnóstwo obrażeń, bo nie dość, że nazbieraliśmy w pizdu do paków do ataku, to jeszcze mamy Brimstone. I dwa itemy do Gapiego. Wiecie, co się stanie, jeżeli będziemy mieli trzeci item do Gapiego? A będziemy go mieli. Bo my zawsze mamy Gapiego. Jeżeli podejdzie nam... U nas jest taka zasada. Jeżeli podejdzie nam item do Gapiego, To pojawia się trzeci. Możliwość latania? Ogólnie to nie jest tak dobre. Pojawi nam się kolejny item do Gapiego. Więc nie ma sensu tracić trzech Soul Heartów, żeby móc latać. Bo i tak będziemy mogli latać. Gapi potrafi latać. Też tamten przedmiot jeszcze dawał nie dość latanie, to jeszcze pociski, które przenikają przez ściany, co nie? Ale mamy Brimstone, więc z takim hurdur, range up, dużo mi to nie da. Bombs are key. Nie wiem, czy mnie to cieszy, ale... No teraz by się latanie przydało. Nie, nie przydałoby się. Eee! Pięknie. Hopa. Więcej Soul Heartów. Znowu nie mamy maksymalnego życia. Nie narzekam. Postawmy tutaj bombę. Z tej skrzynki może wlecieć coś lepszego niż bomba. Na przykład bomba i pieniążki. Fuck yeah. Dobra. Bleh. O, Brimstone nam tak zrobił grę teraz. Jeszcze tylko latanie i jesteśmy po prostu w niebie. Jeszcze ten item. No podnieś. Dziękuję. Jeszcze ten... Wyobraźcie sobie, że... A w sumie trzy czachy mogę użyć. Na trzech czachach. O! The Lovers. W sumie okej. Podnoś to. Gimme, gimme, gimme. Opa, zajebiście. A w sumie jeszcze użyję tutaj, bo mogę, bo mnie stać. Nieważne. No ale nie będę marnować bomb, bo nie mamy aż tak dużo. Opa. Podnoś, dziękuję. Boże. Ale mamy value. To nam daje gówno. O, widzę plusik, dlatego zrobimy coś takiego. Rozwalimy. O! Spoko. Wezmę grzybek. Tu jest zejście do jakiegoś przedmiotu. Nie wiem, co daje, ale hop. Brr. Właśnie na górę. Co to daje? Running speed. A! Biegamy szybciej. Czym dłużej biegamy, tym biegamy szybciej. Spoko. Niech będzie. Chyba tak, nie? Tak to jakoś to chyba działało. A, jak wpieprzymy się na przeciwnika, to zadajemy mu obrażenia. No, jakoś tak to było. Fuck, oberwałem. No, w sumie whatever. Bo i tak podniosę to życie i dostanę kolejne. Kurwa. Dobra, straciłem teraz całe. Fuck. A, jak oberwiemy, to muszki się robią. No spoko. Więcej muszek. Te muszki zadają zajebiście dużo obrażeń, jakby nie patrzeć. Rozwalam najpierw te duże pająki, te małe nie są problemem. Tylko te duże są problemem. Byłem w treasure roomie, byłem. Dobra, chyba mogę otworzyć to. Nie było to worth. Dziękuję. Dobra, wejdźmy teraz do bossa. Mega Man. Okej. Okay. Uwaga, nie wpieprzy na to kamruz.
Wow, na serio! O mój, i tak mam wejście do szatana za każdym razem. Dzięki tamtemu Curse Roomowi. Co to daje? Damage rap i... Okej. A, to już było. Ja nie zapodniosę. Latanie się przyda. No nie boję się utraty tych trzech życi. No. Chodźmy. Nie boję się. Gapi może nie podejść. I tak nam podejdzie. A, niech będzie, niech będzie. Podnieśliśmy, nie? Żebyśmy mogli latać zawczasu. Jeszcze przed Gapim. O, proszę. Proszę, jakie profity. O, jakie profity. I bomba, dziękuję. Wow! Rozwalił się typek na mnie? Mniejsza. Opa. Money, money, money. Fuck off. Nikt nie lubi pająków. Pączki, pajączki są złe. Kluczyk zostawimy na treasure room. Nie ma sensu wchodzić do sklepiku. O, to może być lepsze niż sklepik. Ugh, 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 ugh. Okej, HP up. Podniesiemy łapkę, kanapkę Gapiego. O, więcej hajsu. To będziemy mieli ten... Możliwość zdobycia trzech soul heartów. Podnoś. Ej. Value. Ten Dark Boom, Boże, jaki on jest zajebisty. Wejdziemy sobie tutaj. Ponieważ jest szansa, że na szatanie, a mam się szatana co... Pa, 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 pa. Nie wiem, co się dzieje, a jest ciemno. Mamy szatana co bossa, więc po prostu stracimy prawdopodobnie herta na nim. Na dealu. Tears and Shot Speed. Okej, spoko, będzie nam się szybciej ładować. Teleportowało nas do szatana, nie no, dzięki. Na pewno mi się przyda. Nie wiem czy... Dobra, wiecie co? Widzę, gdzie jest Treasure Room dzięki efektowi grzybka, więc nie jest tak daleko. Polecimy szybko, szybko latamy, ponieważ jesteśmy fajne do paki. Hop. Dzięki Tears Up szybciej nam się ładuje Brimstone, to jest bardzo oczywiście przyjemne. To jest fajne, że po prostu walę taki i GG. Giń kupo. Nikt cię nie lubi. Ale pieniędzy. Ale pieniędzy. Dobra. Fuck off. Money, money, money. Też co to jest? Triple shot. A, okej. Czyli nam się teraz Brimstone długo ładuje, ale mamy potrójny strzał. W sumie elo. Może być. Potrójne obrażenia. Fuck yeah. Będzie sekret? A, proszę. Tak średnio bym powiedział. Czy mogę teraz... Health up. No, spoko. Mogę teraz wejść tutaj i dać dużo dotacji. Dobra, dajmy dużo dotacji. To jest plan. Wejdźmy od tylca. Będzie łatwiej. No, kuźwa mać, dobra. Fuck!
No dobra, od góry też tak działa. No, zacięło się. Dobra, to wezmę to i to wezmę to. Powinienem w odwrotnej kolejności, ale wyjebane. Held down. Czyli jak będziemy mieli jedno życie, to będzie held up. W sumie warto wykorzystać dynamit z szatanem na przykład. Dobra, jazda, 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 jazda. Hopa. Bo held down robi się held up, jeżeli mamy jedno życie bądź mniej. Przecież się przekonaliśmy, bo mieliśmy jedno życie i zostaliśmy held up. Kiedy mamy więcej, zmienia się w held down. Warto zapamiętać. Jak jesteście... Ło, jakie to ma jebnięcie. Jeżeli jesteście Judaszem, to pillsy są jeszcze bardziej opłacalne. Bo macie większe prawdopodobieństwo na lepszego pillsa. O Boże, ale to się teraz długo ładuje. Czy ma jebnięcie, ale wiecie, to się strasznie długo ładuje. Nie, po co ja zbieram ten hajs? Strata czasu. Coś ciekawego? Nie, nie, dzięki. Nie chcę tracić żyć. Rozwalmy bossa wpierw. Naładujmy wpierw cokolwiek. Hopa, luck up. Ile mamy lucku? Mamy dużo lucku. Rzadko kiedy mamy dużo lucku. Monstro 2. Czekajcie, te 2 jest grą słowną. O Boże, uniknął mojego ciosu, mojego super, hiper dobrego ciosu skokiem. Ale mamy jebnięcie, ja pierdzielę. Dobra. Damage up i range up, spoko. Łopata. Okej. Łopata się przyda, możemy ominąć po prostu. Na pewno, znaczy do szatana możemy na pewno zejść, ale możemy ominąć niepotrzebnych bossów. No, już. Jeszcze jeden. Dobra. Chcę do Treasure Rooma jeszcze dojść. To było szybkie. O mój Boże. Czyszczenie tego wszystkiego. Po prostu jeden strzał i koniec. No tutaj akurat miał Detrafla. Przyzwij jedno gówno. 1 na 1. Lard, jesteśmy wolniejsi, ale mamy HP up. I to takie miłe. Dobra. Ale jesteśmy i tak bardzo szybcy, więc wyjebany. No jeszcze jakieś życie dostaliśmy. No, i tak nie możemy go podnieść. Dobra, idziemy do bossa. W sumie następna będzie matka, co nie? To idziemy w ten sposób, żeby nie latać niepotrzebnie. Nastakujemy sobie łopatę, to nie jest problem, a ja chcę zrobić arenę. Chcę zrobić arenę na Judaszu, ponieważ więcej itemów, jej. To jest zajebisty schemat na... Itemy na arenę. Na boss rusha. Hopa.
Bleh. Hop, się długo ładuje jak cholera, ale no wiadomo, coś za coś. Jedno porządne pieprznięcie, ale rozwalamy wszystko. Na swojej drodze. Niech będzie. Ło, the Pact! Tak! Nawet nie wiecie, jak ja tego potrzebowałem. Nie dość, że obrażenia, patrz, jak nam się teraz szybko ładuje. Znaczy, triple shot ogólnie zmniejsza nam niesamowicie szybkość ataku, ale i tak dużo szybciej nam się ładuje to, niż nam się ładowało. How about fuck you? Ugh. Co to? Pajączki, nie no dzięki. Dobra. Boom. Boom, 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 boom. I want you in my room. Dobra. Ugh. Spoko. Szukam bossa. Mamy mało czasu, ale to nie jest problem. Bo matkę rozwalimy prawdopodobnie na dwa hity. Albo nawet na jednego. W zależności, czy pojawi się oczko. Okej, bum, bum, bum. Hopa. A, myślałem, że to są to latające kulki. Bez różnicy. Gdzie jest boss? A, złoty kluczyk, spoko. Podwójny złoty kluczyk. Powinienem dostać kluczyk za to jakiś. Jest niesprawiedliwe. Ue. Wow, co to było? Nieważne. To nie jest istotne. Fuck. Chcę walczyć na arenie? Raczej nie, ale zobaczmy, co tam będzie. Fuck! Powiedziałem. A nie mogę wejść, bo mam serce. Dobra. Dobra, chodźmy od góry. Chodźmy od góry. Hopa. Zabawne. Zwróciły nam się życia, spoko. Nic nam to nie da. Użyłem tego itemu pod spację. Fuck. W sumie bez różnicy mamy złoty klucz. Ale teraz tej cholery nie mogę. Co to? Range up, spoko. Co to? Balls of Steel. Spoko. Mamy 2 minuty. Zabicie matki nie będzie żadnym problemem. Ale mamy 2 minuty. Mi się nie podoba. Sobie podniosę to. Bo i tak nie potrzebujemy Soul Heartów. Taki wytrzeszcz. Bombsarki. Nie no, dzięki. Wolę zachować bomby, jakby nie patrzeć. Zresztą mogę użyć tego, kiedy chcę. Ech, ha! Jakby pojawiło się oczko, bym ją zabił na hita. Hopa! To było szybkie. Dobra, co to jest? Shot speed up. I karta Tarota, strength. Najpierw chodźmy tutaj. Gimper. Niech będzie. Mamy Gimpera i teraz chodźmy na arenkę. A co my tutaj mamy?
W sumie nic z tego nam się nie przyda. Wezmę to, zobacz, co to jest. A, mamy tearsy ochronione ten. Nasze tearsy mają tarczę. Nie wiem, czy to działa z Brimstone'em. Ogólnie tarcza działa tak, że jak przeciwnik strzela pociskami, to nasze tearsy po prostu negują pociski przeciwnika. A, to ty. Po prostu negują pociski przeciwnika. I równocześnie pocisk, który posłużył za tarczę. Uwaga. Pocisk, który posłużył za tarczę, znika. Nie wiem, jak to działa z Brimstone'em. Czy też blokuje te pociski? Znaczy niszczy te pociski właściwie? Nie mam pojęcia. Fuck, proszę mnie nie bić. Jestem delikatny. Ech. Dobra. Zdewastowani. Co ja mogę stać tylko w tym rogu i strzelać Brimstone'em? Ten triple Brimstone jest przejebany. A jeszcze ty. Lary, lary. No tak, wy się dzielicie na części. Ech. Dlaczego on oberwał tyle? Co jest? Od czego? Widzieliście, ile życia stracił? I don't get it. Ciężka arena, tak by the way. Wow. Muszę sprawdzić, czy to niszczy pociski. Tak, to niszczy pociski. Czyli to kumuluje się z Brimstone'em. Zajebiście, to jest niesamowicie przegięcie. Au. Dzięki. Fuck you. Boom. Ta arena jest szybka. Ugh. Ugh. Dobra. Hoppa! Za jednym strzałem. Kocham to połączenie. Dobra. Ciężka gra, moi drodzy. Bardzo ciężka. Nawet nie widzę bossów. Nawet nie chcę widzieć tych bossów. Dwa strzały, nie ma nikogo. O, ten przeżyje combo. Ponieważ zamienia się na malutkie. Odblokowałem Cain Other Eye. Okej, jesteśmy gówno. Najlepszy item na świecie. Dobra, nie widzę wyjścia. O, dostałem serduszka. Jej. Fuck. O, okej, dostałem serduszko dzięki Gimperowi. Jej. Sam kolejny dzięki Gimperowi. Dzięki, Gimper. Strength. Nie wiem co. Daj mi to zwiększone obrażenia. Będzie na last bossa. Hopa. Ogólnie nie chcę mi się pieprzyć z tym bossem, więc po prostu użyjemy łopaty. Tak po prostu. Szybciej zakończymy odcinek, szybciej nagram kolejny. Same profity, moi drodzy, same profity. Dobra. Utero. Hop.
Mam takie wrażenie, że potrzebujemy tego. Gapiego. Na pewno by nam poleciał Gapi na tym poziomie. Zawsze mamy trzy części Gapiego, zawsze. Czy byśmy mieli dostęp do szatana, nie? W tym podejściu. Ale po co się z tym pieprzyć? A to wybucha, no tak. Mielibyśmy szatana, był wyleciał na pewno Gapi. Balls of Steel. W sumie zachowam Balls of Steel. Ech. Ale. Ech. Hapa. Dobra. Jej, czarne serce. On może dać też czarne serca. No zabawnie. A może po prostu Gimpy. Zamienił Soul Hearta na czarne. Możemy szybciej chodzić? Nie, wolę odkryć mapy co jakiś czas. Dobra. Wejdźmy tutaj. Hell down, nie dzięki. Balls of Steel. Nawet nie będę czekał na to serce, nie? Po prostu użyję łopaty. Papa. Dziękuję, dobranoc. Serducho? Nie, to nie. Bye bye. Szol! Tym razem już łopaty nie użyjemy. Więc chodź, tatusiu, satanie. Jej, przyszedłem cię zabić. Ja będę nowym satanem. Ja będę władcą piekieł. 50% off. Ciekawe, czy to się kumuluje i daje nam przystanę na 25%. Ech. Wlazłem, bo mogę. Range up. No, dużo mi to nie da, ale wezmę, no. Brimstone i tak ma nieskończony zasięg. Wow! Ale pieprznęło. Dawaj Soul Hearta. Nie, to nie. Nienawidzę tych duchów, for fuck's sake. Ładuj szybciej. Ech! Zabiłem trzech. Tak. Bum. Te duchy są lekko irytujące, moi drodzy. Jej. Ło! Serduszko i pajączek. Ale pozytywny pajączek. To bardzo pozytywnie. Czy to jest wielki czarny plemnik? Dobra. Ło! A, to jak to działa? Trzeba latać wokół. Gdzie jesteś, duszku? Czy to przyspiesza? Czym się zdaje? Dobra. Szatanie! Tęsknę za tobą, tęsknię. Blablabla. A, zdążył dojść. Jest! Fuck yeah.
Ta gra była prosta. Cześć, satanie. Co tam u ciebie? Uuu. Bum! Szybko naładujmy, zanim się rozdzielą. Nie zdążyłem. Bum. No nie! Pomocy! Szybko, szybko, zanim się obudzi! Uuu. Uuu. Jesteśmy tak odporni na te pociski. Przez ten Brimstone. Hej. GG, dwa strzały. Mam cię na strzała. Bum. No to co? The Bomb Bag. Odblokowaliśmy. Wow. Dwie rzeczy za jednym zamachem. Spoko. I kolejna część Polaroidu. Chyba tak. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Bye bye.